Jezus, wychodząc z Kafarnaum, ujrzał człowieka imieniem Mateusz, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. A on wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w domu za stołem, przyszło wielu celników i grzeszników i zasiadło wraz z Jezusem i Jego uczniami. Widząc to, faryzeusze mówili do Jego uczniów: dlaczego wasz nauczyciel jada wspólnie z celnikami i grzesznikami? On usłyszawszy to, rzekł: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Idźcie i starajcie się zrozumieć, co znaczy: chcę raczej miłosierdzia niż ofiary. Bo nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słuchamy dzisiaj słowa i najpierw prorok Amos mówi do tych, którzy gnębią ubogiego, do tych, którzy chcą kombinować tak, żeby drugiego ucisnąć. Chcę pokazać, że Bóg to widzi. Że Bóg widzi ludzkie nieszczęście i wszystkie dramaty, że Bóg staje po stronie skrzywdzonych, że On jest odpłatą, że pomsta należy do Boga, nie do człowieka. To jest ważne, żeby usłyszeć, że to należy do Niego, bo czasami jest tak, że my byśmy chcieli odpłacić, ale my nie jesteśmy sędziami. My jesteśmy tymi, którzy patrzeni w Jezusa, który pokazując nam swoje ręce na krzyżu wyciągnięte, mówi: zapłaciłem za Twoje nieszczęście. Ja to wziąłem na siebie. Zapłaciłem za Twoje zranienia. Możemy tylko przylgnąć do Niego i powiedzieć: Panie, Ty się tym zajmij, bo wiem, że Ty przywrócisz mi sprawiedliwość i godność i obronę i nie pozwolisz, by włos spadł z mojej głowy, jeśli Ty tego nie zechcesz. I dalej mówi Pan, że przyjdą takie dni, że przyjdzie głód, ale to nie będzie głód chleba ani wody, ale głód słuchania słów Pańskich, bo wiara rodzi się ze słuchania słowa.
Często przychodzą ludzie i pytają, proszę księdza, jestem w kryzysie wiary, moja wiara gaśnie, nie wiem, co ja mam robić. Ja mówię bardzo prosto, czytaj Słowo, bo wiara rodzi się ze słuchania Słowa Bożego. Ona się nie rodzi z naszych bardzo długich pacierzy, z tego się nie rodzi wiara. Wiara się nie rodzi nawet z naszych praktyk religijnych. Ona się z tego nie rodzi. Ona tutaj ma swój wyraz, ale żeby się zrodziła, my musimy usłyszeć Słowo, które w nas głęboko w sercu powie: pójdź za Jezusem. I dlatego możemy żyć Słowem Boga jak chlebem, tak dzisiaj w psalmie. I popatrzcie, że tak jak chleb jemy codziennie, a nawet parę razy dziennie, mamy to szczęście, że możemy jeść parę razy dziennie, nie? Bo są ludzie na świecie, gdzie jedzą raz dziennie albo nie codziennie. A my możemy jeść i czy my tak samo chcemy się karmić Bogiem, Jego Słowem? Jesteście na mszy świętej, jesteśmy, więc chcemy usłyszeć. Chcemy się nakarmić, ale codziennie potrzebujemy na nowo usłyszeć. Ja wiem, że ja tak mam, że ja muszę codziennie otworzyć na świeżo z moją Biblię, otworzyć tą Ewangelię z dnia i tak jak mi się chce świeżego chleba, choć nie zawsze jem chleb, ale niech tak będzie, to chcę się nakarmić na świeżo Bogiem. Pytam się zawsze, jaki Ty, Boże, mi się dzisiaj objawiasz? Jaki Bóg mi się dzisiaj objawia? Mateusz nam opisuje taką swoją najintymniejszą historię, bo on pisze o sobie dzisiaj. To jest taki jego pamiętnik. Przecież to jest Ewangelia Mateusza i o Mateuszu jest, że przychodził Jezus i zobaczył człowieka, który był kolaborantem i oszustem, bo tym był celnik. Ktoś, kto brał haracz od swoich dla okupanta. To tak jakbyśmy popatrzyli na Ukrainę i powiedzielibyśmy teraz, jakby jakiś Ukrainiec zbierał haracz od swoich i dawał Rosjanom. To jak ci inni Ukraińcy patrzyliby na niego? Na pewno bardzo by go kochali. Tak patrzyli ludzie na Mateusza. Pełnią nienawiści. Więcej, bo celnik jeszcze nie dość, że brał dla okupanta, to dużą część zatrzymywał dla siebie. Czyli okradał tych ludzi. I oni o tym wiedzieli.
I wszyscy patrzyli na niego z nienawiścią, aż stanął przed nim ktoś, kto miał takie oczy, że się chciało żyć, jak na niego popatrzył. I to był Jezus. I powiedział mu: zostaw to wszystko i pójdź za mną. Zawsze sobie myślę, jak czytam tę Ewangelię, co w tych oczach musiało być Jezusa. Że Mateusz to wszystko walnął i powiedział: nie chcę tak żyć. Chcę iść za tymi oczyma, które wierzą w człowieka, przy których chce się żyć i przy których można wszystko wypuścić z rąk. Można puścić to, czego się bardzo boję. Bo pewnie gromadzenie tych bogactw było o takim braku bezpieczeństwa, o takiej potrzebie, że ja mam taki swój rewir, gdzie ja dobrze się czuję, że sobie nazbieram, będzie mi dobrze. A Jezus mówi, jak będziesz ze mną, to będzie ci najlepiej. I dlatego On za nim poszedł. I później go zaprasza do swoich kumpli. Idzie Jezus na przyjęcie do jeszcze gorszych może niż ten Mateusz czy Lewi. Za stołem siedzą celnicy i grzesznicy. Jezus wtedy mówi do tych, którzy są tym zgorszeni, że chyba nie rozumiecie, co jest Ewangelią, że lekarza potrzebują chorzy. I gdzie jak gdzie, ale w szpitalu to my te słowa dosłownie najbardziej rozumiemy, że my tutaj potrzebujemy lekarza. No i pomyślmy, że jesteśmy na duchowym poligonie. Papież Franciszek nam to nieustannie przypomina, że jesteśmy jak na poligonie duchowym, poranieni przez grzech i my tam potrzebujemy lekarza. Dlatego ja często to tutaj powtarzam, że są takie dwie grupy ludzi, które Jezusa szczególnie zatrzymują. Chorzy i grzesznicy. Chorzy i grzesznicy. Oni poruszają serce Boga tak na wskroś mocno. Ale to jest niezrozumiałe dla tych, którzy chcą prawa, którzy chcą czystości, którzy mają piękne szaty, którzy się nie chcą pobrudzić. Tacy byli ci uczeni w piśmie i faryzeusze, obłudnicy. Wiecie, dlaczego papież Franciszek jest nierozumiany dzisiaj? Bo on żyje tą Ewangelią. A nie jedni, którym coś położono na głowie fioletowego czy czerwonego, nie potrafią czasem tego zrozumieć. I ci, co mają trochę więcej guzików od dołu do góry, też nie potrafią tego zrozumieć. Jak można żyć tak, żeby być blisko grzesznika? Czasem ludzie się buntują, bo mówią, jak to jest.
Papież nas czasem zaskakuje takim skandalem miłości. Pamiętam taką sytuację, kiedyś oglądałem relację, że papież poszedł na obiad do księży, którzy odeszli od kapłaństwa, którzy zostawili swój stan życia i chciał się z nimi spotkać i spojrzeć im w oczy. Najpierw mnie to zszokowało i pomyślałem sobie, ja chyba tego bym nie umiał. Później trochę z tym chodziłem i pomyślałem, Tomek, papież poszedł, a ty nie pójdziesz. Bo mam też takich ludzi koło siebie, których znam i do których było mi trudno tak wyjść. I pomyślałem wtedy, zobacz, ile w tobie faryzeizmu, tak mówiłem sobie. Myślisz, że czystszy jesteś, czy świętszy? Pójdź tam i powiedz tym ludziom, że Bóg o nich nie zapomniał. Byłem wtedy na takim spotkaniu, nawet wychodząc, pobłogosławiłem tym ludziom, a oni to bardzo przeżyli. I zrozumiałem, czym jest siła Ewangelii, która ocala, bo Bóg ocala człowieka. Jezus spotykał się z ludźmi. On nawet specjalnie ich nie nawracał. Oni się przy Nim nawracali, bo widzieli taką przyjmującą i akceptującą miłość, że sami odkrywali, że czasem daleko od Niego odeszli i chcieli do Niego wrócić. My czasem zaczynamy z drugiej strony. Przypominam sobie często księdza poetę Twardowskiego, który powtarzał: nie przyszedłem Pana nawracać. Zresztą wszystkie mądre kazania wypadły mi z głowy. Bo chodzi o to, żeby być z człowiekiem. Jak uczyłem w liceum, to zawsze pisałem na tablicy to dzisiejsze ewangeliczne przesłanie. Nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. I mówiłem im, nauczcie się tego na pamięć, bo to jest sekret Ewangelii. I gdybyście nic nie zapamiętali z mojego gadania, to jak zapamiętacie to zdanie, to będziecie wiedzieli, że zawsze możecie wrócić. Zawsze możecie wrócić. I ty masz dom w sercu Jezusa, do którego zawsze możesz wrócić. Tam jest zawsze otwarte, bo On lubi siadać z celnikami i grzesznikami, też takimi jak ja. Amen.